Peło wskrzesiła już komunę. Gdzie teraz bryknie przez ten płot? Nie z nami te numery, Brunner. Tak, Tusku, to do ciebie zwrot. Takie to bagno, byt w parowie. Historia rodem stąd, znad Wisły. Szpieg ruski z Helmutami w zmowie. Zbych tego nawet nie wymyślił. Dał nam robotę do mogiły i zwiał, bo kalapitus zwietrzył. Poszedł Angeli pieścić tyły. Dziś już emeryt, ten wcześniejszy. Nad biedą naszą pierdzi tkliwie. Twarz jego troską znów spowita. Taki patafian i fałszywiec wciąż ryje. Mało mu koryta.